Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak mówiłem, przyjechała wysyłka, czy przesyłka. E, są tu ogniwa od auta hybrydowego, tak? Także zaraz rozpakuję. Wziąłem sobie po to mierniczek, tak na szybko, żeby zobaczyć i tak dalej, bo sam jestem ciekawy. Także zapraszam do oglądania. Co można powiedzieć w tym momencie? No, dość dobrze zapakowane, tak? Dość dobrze zapakowane. Popychane z każdej strony papierkami, także no dobra, wyciągniemy pierwszą lepszą, zobaczymy. O, tak to to, to wygląda. Tak to to, to wygląda, tak? Krzyżyki. Nie wiem, to znaczy podejrzewam, po co były stawiane krzyżyki. No dobra, zobaczymy, czy tu coś, jakieś życie w niej jest. Tylko będzie ciężko. Miernik i wszystko. No dobra, postaram się. No dobra. Końcóweczkę sobie przykręciłem. No i zobaczymy pierwsza. siedem osiemdziesiąt sześć. siedem osiemdziesiąt sześć ma. Aha. Patrzę i się zastanawiam, a ja biegunowość odwróciłem na mierniku, dlatego minus. No to nieźle. Powiem szczerze, ma. No dobra, to może może to na bok, a którąś następną weźmiemy. Niewygodnie. Trzeba było kamerę inną. siedem siedemdziesiąt dziewięć. Też bardzo dobrze ma. Jakby tak wszystkie miały, to bym był bardzo zadowolony z tego tematu. siedem siedemdziesiąt dziewięć. Powiem wam szczerze, że gość, od którego kupiłem te baterie, ogniwa, to samo. To mówił, że jest, że jest ok wszystko, tak?
O, nawet jeszcze więcej. Nawet jeszcze więcej. Jeszcze, jeszcze to zobaczymy. siedem siedemdziesiąt pięć, cztery. Następną zobaczymy. Która to ta? siedem osiemdziesiąt pięć. Jeszcze te dwie sprawdzę przy was, czy z wami. siedem siedemdziesiąt sześć. A, końcówka się wypięła. Cholera. Hmm. Może teraz się uda. siedem siedemdziesiąt osiem. No powiem wam, że jestem mega. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. No to ja sobie teraz tu jeszcze troszkę popatrzę, ale zrobimy inny taki test na szybko. Zepnę dwie i dam jej obciążenie. Wepnę miernik i dam jej obciążenie. Zobaczymy, jak ona się będzie utrzymywać. Jej wydajność tak jakby. No to za chwilę wracamy. No dobra, tutaj mam jakąś żarówczynę taką. Trochę hałas z tym wszystkim, bo to na twardych przewodach. Ale to nic, czterdzieści watów ma ponoć. Nas interesuje tu. Czyli moment, bo nie wiem, gdzie dotykać. Aha, czekajcie, bo jeszcze jednego wam nie pokazałem. Nie pokazałem. To zły test. Czyli bez obciążenia piętnaście pięćdziesiąt osiem z obciążeniem. No, sobie powolutku spada. Tak? Powolutku sobie spada. Zaraz zobaczymy, odłączymy jej obciążenie. Moim zdaniem nie ma tragedii, jest fajno.
Moim zdaniem jest fajno i powoli będzie wracało. O. Powolutku będzie wracało. Dobra. Nie jest źle. Wypinamy to. Oj. Adamo, hałę robisz. Oj, czasami trzeba tak na szybko, bo sam, by, sam byłem ciekawy, jak to sprawa będzie wyglądała. Dobra, i teraz wiecie co? Yy, teraz wam powiem tak, że tych, tutaj tak o skręciłem, tych baterii, tych ogniw mam sześćdziesiąt sztuk, bo tutaj jeszcze jest dwa pudełka. Jest sześćdziesiąt sztuk tych ogniw, te już te sprawdzone zostały i tamte tam w pudełku wcześniej, tak, sprawdzone, czyli jeszcze mam e, ponad czterdzieści, czterdzieści dwie sztuki do sprawdzenia. I teraz powiem wam, co dalej z tym się będzie działo. Zrobimy z tego pakiety po dwadzieścia osiem sztuk. Ich zepniemy. No, nie po nogach tylko. Zepniemy ich. Dobra, może tutaj. Nie lubię tak na, na, na ziemi, ale czekajcie, może tu się przeniosę. Później pójdzie to wszystko do warsztatu i tak dalej. Natomiast tak na szybko chciałem, bo dopiero przyjechały te baterie, ogniwa. I teraz tak. Będziemy składali po dwadzieścia osiem sztuk ich. E, połączymy biegunowość, czyli plus do plusa, plus do plusa, minus, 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 minus do minusa. I te dwadzieścia osiem sztuk będzie stało i się balansowało, czyli potencjały będą się wyrównywały pomiędzy tymi ogniwami, tak? Nie wiem, ile to będzie musiało stać. Albo zobaczę, albo któryś z kolegów mi podpowie, ale wydaje mi się, że mi nie podpowie, bo to w zależności od kondycji tak jakby tych ogniw, u jednego będzie dłużej, u drugiego będzie krócej i tak dalej, i tak dalej. Także w takich pakietach po dwadzieścia, po dwadzieścia osiem sztuk będzie stało. A później z tego zrobimy tak jakby pakiet jeden, jedną baterię. Dodam, że mój upgrade i falownik jest na dwadzieścia cztery wolty. Na dwadzieścia cztery wolty i możemy do niego podpiąć, podpiąć załóżmy tyle, żeby nie przekroczyć osiemdziesiąt amper. Zobaczymy, może się uda, później policzę, Dwa pakiety po dwadzieścia osiem wpiąć w kupę, tak? To by było fajnie, ale to w późniejszym okresie. I później, jak już te potencjały, potencjały zostaną wyrównane, czyli te, te ogniwa się zbalansują pomiędzy sobą, będziemy składali raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem tak, tutaj widzicie plusami siedem tak, następne siedem minusami tutaj i następne. No i w ten sposób ułożymy dwadzieścia osiem ogniw. Co nam to da? dwadzieścia, więcej jak dwadzieścia cztery wolty, <clears throat> rzecz jasna, ale e, ładowanie e, można ustawić, załóżmy. Wydaje mi się, że tutaj ładowanie dwadzieścia osiem i pół, dwadzieścia dziewięć e, trzeba będzie ustawić, tak? Co chodzi o, o wolty, tak? O wolty. Natomiast jakim prądem, to się zobaczy. To się wszystko zobaczy. Nie wiem, może ktoś się bardziej na tym zna, to coś podpowie z tego kodu, bo ja na razie nie wiem i nie powiem. Na razie się tak bardzo nie zagłębiałem w temat. No dobra, to ja sprawdzam resztę tych ogniwek. Także jeszcze tak może kto tam nie, czy nie widział czy coś, to jest tak jakby jedno ogniwo, czyli ono oryginalnie ma dwa i siedem, dwa, y, wróć, siedem i dwa i były osiem i y, wróć, siedem, dwa, siedem i pół były wolta. Natomiast to jedno ogniwo składa się jakby raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu takich cel, tak? Także tak to wygląda. To można sobie siedem i dwa podzielić na sześć, czy siedem i pięć podzielić na sześć i będziemy wiedzieli, ile jedno ogniwko tak jakby ma, tak? Także tak to wygląda. No, coś czuję, że chyba może być to zacny temat do mojego upgrade'a, do zasilania. <clears throat> Także mam nadzieję, że dalej nie spotkam niemiłych niespodzianek, że będą rozjechane te, te baterie, te ogniwa, aczkolwiek sprzedający mnie zapewniał, że y, żadne nie ma po, poniżej siedem dwa. No i to na to wygląda, chyba że to może tak być. Dobra, jak się film podobał, coś, coś tam nowego wniósł do waszej wiedzy, bo do mojej wniósł <clears throat> i wnosi, i będzie wnosił. Dajcie łapkę, zostawcie suba, będziecie na bieżąco. Zapraszam na inne playlisty, także będzie się działo, także z tymi ogniwami i z tym wszystkim, także warto zaobserwować mój kanał. Trzymajcie się, cześć.